Hej, cześć, siemanko, z tej strony Beta. Ogólnie po tamtym odcinku zobaczyłem, że mam w sumie ten upgrade. Do niego nie trzeba aż tak dużo tego gunpowderu. A dobra, nie mamy tych gemów. Mam 317, potrzeba 600 do tego, więc ja bym się wybrał na chwilę na księżyc. I tak naprawdę wykopał trochę tego, bo ogólnie i tak nam się to przyda. Dobra, dawaj. Ile tego mamy? Kamienia mamy 60 tysięcy. Węgiel na pewno zawsze się przyda, bo jeżeli używam go podwójnie aktualnie. Więc no. Dobra, możemy już? Chyba nie możemy jeszcze tak fajnie. Ła, dobra. Mamy. I ja potrzebuję jeszcze trochę tego, co nie? Kurde, teraz to znaleźć, gdzie to było. <laughs> A dobra, to jest tutaj. Craftujemy. Ulepszamy, dlaczemy. Dobra, jeszcze raz musimy wskoczyć, żeby tamto się craftowało od razu. Chyba to automatycznie się zużyło, co nie? No. To szkoda, szczerze. Pytanie, czy to się na każdą sztabkę zużywa po 50, czy jak? O, już koniec. No, szkoda, że to po 50. Czyli to mamy. No ale ulepszę to od razu. Największy damage. To też od razu. Defa. Tutaj też defa. No tego nie ma co na razie. Dobra, co lecimy? Czy leci? Weźmy to może najpierw. No ciekawe, czy można jakoś te eksplozje z tego ulepszyć. O kurde, ale te dżemy idą aktualnie. Mega szybko.
Ciekawe, czy możemy już zniszczyć to, czy nie. Nie, nie możemy. Szkoda. No już teraz będziemy dożywać. Ulepszmy. Znaczy to są... Nie są te dżemy, co nie? To są diamenty tutaj. <laughs> Muszę wiedzieć. Ulepszmy, niech to się kraftuje. Tutaj więcej. O wiele więcej potrzeba. Już myślałem, że to się odblokuje, ale szkoda. Chyba trzeba wymaksować to, żeby to się odblokowało. A nie, dobra, jednak mamy eksplozję tutaj po prostu. Więcej potrzebujemy tego. Dobra, to chyba już wiem, co zrobić. Węgiel, lecę po ciebie. Więcej węgla. No my to potrzebujemy sporo tego węgla. Brałem ogólnie tą truciznę od razu. Ona sama będzie sobie radzić. Dobra. Chwilę to potrwa, no cóż. Dawaj. Uda się, czy nie uda się za pierwszym? Uleczmy się. Z tego zaatakować środek. To by średnio wyszło. Dawaj, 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 dawaj. Mam 3000. Chyba. Kurde, myślałem, że się uda. Tak, tu mam tylko 4. Łe, mało. Ja potrzebuję o wiele więcej. No sporo tego idzie. Ile mamy? Dobra. To można wykorzystać, żeby to ulepszyć. To jest za kobalt. O Jezu. Daleko, daleko, daleko. Tego nie będziemy ulepszać, nie ma co marnować. No ale to już można. I lecimy dalej, dobra. A więcej węgla.
No i teraz są większe eksplozje. A ciężko powiedzieć, ile ogólnie będziemy potrzebować tego węgla. A tak na razie. Bo mega drastycznie te zmiany się zmieniają, co? Te ceny zmieniają. Tak. To chciałem powiedzieć, na pewno, no. Niech tak zostanie, nie? Zróbmy to sobie. Ja się uleczę znowu. I on tak na max się uleczę. Mówić już nie umiem. I może zaatakować znowu. Dawaj, pozwól mi. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ostatni. A to nie tak dużo potrzeba. Jej. Prestiż. Możemy się wywalone jeszcze powoli. Pójdźmy do sklepu. Teraz, który ja chciałem... A, dobra, ja chciałem crafting. Maksymalny. Możemy już, czy... Dobra, możemy. I ciekawe, jak to będzie działać ogólnie. O kurde. No to o wiele tej stali potrzeba. Łe, łe, łe. Tam jest zmarnowałem, nie. My bad, my bad. Ale aż po prostu wszystko teraz na to nas stać oprócz tego. Sulfur i będziemy mieli to. Dobra. To był sulfur, co? No. A to jest drugi kwarc, nie? Czy jak? Dobra. Dobra, sklep. I co to nam odblokowało? A, to jest to samo, tylko lepszy ten po prostu. Szczerze myślałem, że coś ciekawszego odblokuje. Ale no cóż. Czego można było się spodziewać? Crafting. A, dobra. Craftujmy więcej tego. Nie mogę. Solar. Ciekawe, czy możemy już ulepszyć.
Czy nam pozwoli. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Okej. Craftingi. A. Węgla mam 5000. Tego mam 190 tysięcy. Czyli o wiele, o wiele, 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 wiele za mało. To ulepszamy. No pewnie. Niech się przy okazji znajduje. Ten zdobywa. Kurde, ale już nie niszczy tego automatycznie jakby. Jakie masełko bym wchodził. Dobra, nie ma co. Gdzie najbliższy damage? Chyba Iron będzie. A, eksplozję. To gunpowdera sporo. Do tego potrzeba dużo sulfuru. Sulfur to jest ostatni, czy jak? No. Weź sobie na prestiż. I sulfuru teraz zdobądźmy. Ale nawet tutaj średnio to idzie powoli dosyć. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy to. Teraz możemy niszczyć. O. Czekaj, mogę. Może jakoś możemy. Szejki. Dobra. Przyjemniej. Nie ma co. Diamenty. Dobra, wróćmy się. Craftingi. Tysiak. A ja potrzebuję. No. To akurat będzie. A możemy patrzeć, czy mam coś takiego typowego do upgrade'u. Nie, to nie, to steel pipe'y. Chyba tyle takiego typowego. A my w sumie chyba potrzebujemy piątkę tutaj mieć albo dziesiątkę, żeby kolejny upgrade był. Mogę ciekaw. <laughs> A ja chciałem wcześniej zrobić... Które to było? My chyba już zrobiliśmy to z laserem, co nie?
Poczekaj, ja w ogóle tego lasera nie używałem. A nie. Poczekaj, zobaczmy, pod czym jest laser. Left mouse. Dobra, widzisz teraz? Oj. No to lecimy. Ile tego potrzebujemy? Dużo, co nie? Hello, hello, hello. To my damage potrzebujemy, co nie? Ale ile damage'u, to ja nie wiem. Dobra, silikon mamy sporo, tego aluminium też mamy sporo. Trochę walnęliśmy, upgrade'ujemy po prostu. Dawaj jeszcze trochę P. No i nic nie było tutaj, nic nie widzieliście. Dobra, crafting, nie mamy węgla. To lecimy po węgiel teraz. Nie, nie jak ten laser wygląda. Nie mam pomysłu. Ciężko mi powiedzieć. A ile tego mamy? Mało. Sklep daj mi. To sobie ulepszmy. Za kasy nie ma co. Aktualnie, tylko prawda. Ciekawe, czy możemy to na przykład. No i ciul nie było. Może będzie? Nie, to jest na dziesiątce. Szkoda. Nawet zwiększmy trochę. Ile tego węgla? To jak bez tego by to odbijało? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Ale no cóż, dawajcie. Ja potrzebuję sporo tego węgla.
Mamy 260 tysięcy. Teraz dawaj, rozwal nas. Myśmy mogli fajnie wrócić. Tak jak tak sobie patrzę, niby steel byśmy mogli zrobić pod upgrade. 12. Żelazo. To chyba to w środku jest to, ile możemy skraftować, co nie? Jeżeli się nie mylę. No to dawaj. Kto? Na dwójce. I żelazo lecimy. Mam 600 tysięcy. To tego dużo byśmy potrzebowali w sumie. Ciekawe, czy nam się trafi jakaś taka fajna okrągła mapa, czy to losowo, bo widziałem, że to losowo dosyć się generuje. Ciekawa jaka szansa jest na to. Dobra, no w sumie raz nie potrzebujemy. Crafting. No, mało. Więcej węgla. Tylko mamy szóstkę, potrzebujemy. Sorry. Więcej kasy. Sprzedajmy w sumie aluminium i silikon. Tego prawie nie używamy. Dobra. Mam większy damage. No i żelazo. Nie będzie zły pomysł, dajmy. A, dobra, nie mamy. Nieważne. Może tak po prostu? O kurde. <laughs> Ładnie poszło. Crafting, a z jutra nie mamy tego. Equipment? Dobra. A, bo to jest all the damage away. No dobra, nie ma co. Nie wiem, to ja atakuję, czy... No? Ciężko mi powiedzieć. Zresztą nie wiem, czy to ja atakuję, czy co? Masakra.
Podleczmy się trochę. Mogę? Nie wiem, czy chcę. O kurde. No pewnie. Nie chcę. Dobra, wejdźmy na żelazo. Chyba jednak wolę tamto. Jakoś szybciej to się wydaje. Equipment. Unequip. Dobra, craftingi. A, ja nie mam tego. To prestiż drugi. Lecimy. Patrz. Nie wiem, jakoś wolno to się wydaje. Się ten odrzut był taki mega, mega duży. Dobra, rozwalcie nas. Masakra z tym. Tylko czwórkę? No. Nie wiem, czy mam coś takiego innego do zrobienia. Jedynie to może? 2700. Chyba raczej nam tego brakuje. Ojej. To chcę robić. Ale dalej nie wiem, co daje ta elektryczność. Czy... Niby tutaj daje coś dodatkowego. Król wie. Chyba się nie dowiemy. <laughs> Niby w to mogę pójść, skraftujmy. Serio? Czego my tam potrzebujemy? Węgla. Dobra, pójść pod węgiel. Oj. Nie słyszeliście tego? Padł mi coś z kompa. Miałem pendrive. Dobra. Dawaj to. Zostać mi trochę węgla. No kurde, potrzebujemy sporo tego węgla, nie wiem, jakiegoś innego sposobu. I uwaga, napiję się wody.
Dobra. Nie starczy na sporo tego. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, sklep, crafting. Craftujmy. Tego mamy? O, dobra. Diamenty, łe, panie. Czym do mnie? Dobra. Czy to chcę ulepszać? Raczej nie. Bym cię powstrzymał. Do tego sporo żelaza trzeba. Pod ten gunpowder sobie teraz poszedł. Ale zaraz będzie można kończyć odcinek. Ja będę mógł, taka prawda, a poza odcinkiem coś tam podgrindować węgla i tak dalej. Żeby to nie było typowo na odcinkach, jak już zaczyna się taki grind. Na czwartym odcinku taki grind, żeby był. No tak. No cóż. Dawajcie. Dobra, weźmy to. Więcej, więcej, dawaj. Ciekawe, ile tam potrzeba na sam upgrade robienia tego gunpowderu. Dobra. Tutaj gunpowder. 7000. Craftujmy to. Reszty nie ma co craftować, bo i tak nie możemy za bardzo. Ale tak naprawdę meczu mi brakuje. Dobra, dziękuję wam za oglądanie w dzisiejszym odcinku. Ja przegrinduję prostego żelaza i węgla. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka.